Jestem ciasna. A jakbyście czekali sześć lat, teraz szósty rok na faceta, kobiety? Ja nie rodziłam. Ja nie rodziłam dzieci. I ja, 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 mój chłopak wie, że jestem ciasna dziewica. Byście chcieli mi włożyć? Kurwa, ciasna dziewica. No mówię wam. Mój chłopak raz to zrobi i już nie musi, bo, bo ja, ja po pierwsze jak to zrobię, to, to przez następne dwadzieścia cztery godziny nie mogę to zrobić.
Powiem ci tak.
Bo jestem jak dziewica i mam, boli mnie.
Powiem tak. Ja, ja.
Potrzebuję taką jak ty, nie?
No tylko, że ja akurat byś mu-, musiał mi troszkę to na dole ro, ro, rozszerzyć, bo ja jestem, ja ci mówię, u mnie by tak było, byś wsadził pół minuty i już od razu śmietanka. A wiesz czemu? Bo, bo jak dziewica jestem. Jak dziewica jestem. Wiesz o co chodzi? Nawet wsadzić ciężko.
No.
A jak wsadzisz, to mi, pół minuty normalnie już i leci. A jak te mają studnie, to możesz wkładać, wkładać, wkładać i nic nie leci, bo wkładasz jak do studni. U mnie tak nie ma. No to mówię, pół minuty i